Hello, z tej strony Fabson. Dzisiaj nagrywamy Dying Light, kolejny odcinek z tej gry. Mam nadzieję, że spodobały się moje odcinki z Dying Lighta. Pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji tego kanału, więc bez zbędnego przedłużania wchodźmy do gry.
Dobra, w końcu dali mi jakieś normalne zadanie.
Oho.
Jak dotąd nikt nie podejrzewa, że nie jestem tym, za kogo się podaję. Dobra nasza. A jak doktor Zir pomoże mi pozbyć się objawów infekcji, będzie jeszcze lepiej.
Okej. No, Crane. Dobrze, dobrze. Tak się nie... A mam tu iść, dobra. Trzymaj, zjedź windą, okej. Przepraszam was, że dawno nie mam odcinków, ale po prostu nie mam czasu. Raczej będę zagrywał w soboty i w niedzieli też odcinki.
Dobra, w końcu dali mi jakieś normalne zadanie. Jak dotąd nikt nie podejrzewa, że nie jestem tym, za kogo się podaję.
To było już, dobra.
Dobra nasza. A jak doktor Zir pomoże mi pozbyć się objawów infekcji, będzie jeszcze lepiej.
To będę raczej w tygodniu może dwa odcinki, albo jeden, a raczej w soboty i w niedzielę po jednym odcinku, więc mam nadzieję, że nie będzie najgorzej z nagrywaniem. Ogólnie będzie tak najczęściej z Dying Lighta, bo chcę go przejść i jak go przejdę, to Dying Light 2 wleci. Więc spodziewajcie się po jedynce, że gramy w dwójkę. A, jeszcze The Following mogę przejść dla was. Okej. Okej. Gdzie mamy iść? Tu. Siema morda.
O, ty jesteś nowym zwiadowcą. Rahim mówił mi o tobie.
To ja, nazywam się Crane.
Fajnie. Mhm.
Nauczę się twojego imienia dopiero wtedy. Póki co, to dla ciebie. A właśnie, mówi się, że jesteś w kolejce po żarcie i antyzynę.
Dzięki.
Znaczy to tyle, że ludzie tu nie bardzo cię lubią. Nie ma co ich winić. Łatwo popaść w paranoję, jak siedzi się w zamknięciu. A do tego ktoś zagłusza wszelką komunikację na zewnątrz, także nie ma nawet jak poprosić o pomoc.
No.
Całe miasto ludzi, którzy mogą liczyć tylko na siebie. Powiem ci coś, przynieś mi albo Spike'owi rzeczy ze zrzutów, a zaraz zobaczysz, jak ludzie zmienią śpiewkę. Łatwo odmienić ich serca.
O.
Dzięki. Zapamiętam to. Coś jeszcze? Śpieszy mi się.
Jak chcesz być jeszcze bardziej popularny, możesz pomagać ludziskom.
Okej.
Kilka przysług tu i tam, a może cię polubią. Może nawet znajdziesz kobietę, z którą się wygrzejesz w nocy.
Mhm.
<laughs>
Nie no, bo... Z. Okej. Mamy nową broń. Wezmę.
Mam klucz i rurę. Okej. O, aha, tak się idzie. Okej. Jak się wchodzi?
Wychodzisz na zewnątrz, co? Okej, nowy, tylko uważaj na siebie. Straciliśmy już zbyt wielu.
O. Jocie, ale fajnie to wygląda.
Dobra, nubie. Doktor Zir już czeka w ciężarówce na boisku.
Ej, ziomek. <laughs>
Jak wyjdziesz z wieży, skręć w lewo i kieruj się na południe. Nie da się przeoczyć.
Nazywam się Crane.
Dobra, dobra, Crane. Zagęszczaj ruchy. Nie ma czasu na podziwianie widoczku. I staraj się być raczej cicho.
Dobrze, Rahim. Okej, dobra, dobrze, dobrze. O, co tu mamy? A, o, przygarnie się. I wytrych też. Okej. Przepraszam, że dzieci, ale się staram skupić, żeby nie umrzeć na samym początku gry. Okej, uff. Okej, już jestem bardzo blisko. Bo to jest chyba tam, nie?
Mam nadzieję, że te zgniłe nigdy nie nauczą się wdrapywać na dach furgonetki.
Okej, jestem. Puk, puk, puk. Puk, puk.
Doktorze? Halo? Ktoś tu jest?
Camden, jesteś tam? Szlag.
O.
Miałem dostać szczepionkę.
Co? Nie, nie. Lek uśmierzający. Nazywa się antyzyna. Tylko łagodzi objawy. No, siadaj. Antyzyna opóźnia nieuniknione. Tyle udało się GRE.
Nieuniknione, więc nie ma lekarstwa?
To jest odmiana wścieklizny. Na razie nie ma lekarstwa, ale zobaczymy. Robię testy na antyzynie i zakażonej tkance.
Okej.
Wynalezienie jest możliwe. Myślę, że go znajdę.
Serio?
Nice.
Sądzi pan, że potrafi to zrobić?
Z pomocą doktora Camdena tak. Chyba tak. Gdzie ja położyłem tę strzykawkę?
Kim jest doktor Camden?
Kolega ugrzązł w sektorze zero. Tam, gdzie wybuchła, <laughs> powiedzmy, epidemia. Cały czas współpracujemy ze sobą przez radio. Na pewno lepiej by nam szło, gdyby połączenie było lepsze. No i gdyby moje stare eksperymenty udały się. Próbowałem wstrzykiwać zrekombinowanego wirusa do kawałków mięsa, a potem rozrzucać je po całym mieście. W nadziei, że część zarażonych je zje, a wtedy będę mógł obserwować wyniki i do czegoś dojść.
Jak poszło?
Ech, to nic nie dało. Wstyd mi, że zmarnowałem na to tyle czasu. W każdym razie trzymanie antyzyny w rezerwie nie ma sensu.
Aha.
Ech, dobra, jestem zajęty. Idź do swoich zadań.
No już, kolego.
Co to ja miałem?
No ja nie wiem. O, co to za rysunek? Kolego, coś tu narysował.
Ruszaj się żwawo. Rahim, Zir mnie obejrzał i dał mi kolejny zastrzyk.
Ok.
Okej, super. To ci pomoże na jakiś czas. I dobrze, bo już się przyzwyczaiłem do wydawania ci poleceń.
Fajnie, wiesz.
Dobra, czas na prawdziwą próbę. Idź pogadaj ze Spike'iem. Znajdziesz go obok wozu Zira. Ma dla ciebie prawdziwą robotę.
A tam jest, dobra. Spike.
Spike? Jestem Crane.
Tylko tego mi brakowało. Kolejny żółtodziób. Dobra, słuchaj uważnie, bo nie będę powtarzał. Zrzutów są dwa rodzaje. Jeden to żarło, apteczki, survival i takie tam. Drugi rodzaj skrzyń zawiera antyzynę. Ci z GRE wysyłają sygnał wideo i stąd wiemy, że coś do nas leci. Problem w tym, że zrzuty z antyzyną wpadają za często w łapska ludzi Raisa. A bez antyzyny mamy przerąbane. Rais i jego ludzie pracują tylko w dzień, bo każde wyjście w nocy to proszenie. Dwa następne zrzuty antyzyny lądują dziś o zachodzie słońca i Brecken chce po nie iść. To może być nasza jedyna szansa dotarcia do zrzutu.
Brecken.
Ech, co mam zrobić?
No jak mówię, iść tam po Byłoby, gdybym od tygodni nie tworzył bezpiecznych stref i nie zastawiał pułapek. A tak robiłem. Brecken z ekipą będą dziś bezpieczni. O ile pójdziesz tam teraz i uzbroisz pułapki, to możesz zrobić.
No dobra, co to za pułapki?
No tak. Okej, Crane, idziesz. Zmienisz. Okej. Znaczy po dachach będzie bezpiecznie trochę, mi się wydaje. Części metalowe, okej, przydadzą się. O wow, jak to ładnie wygląda. Tylko trochę jest lipa, że tak miasto.
Okej, najpierw bryka. Podnieś maskę i podłącz akumulator. To powinno włączyć pułapkę.
Jest.
Mówi Jade. Czy ktoś jest teraz na zewnątrz? Pilnie potrzebuję pomocy.
Ja.
Ech, jestem na zewnątrz. Robię dla Spike'a.
Ty jesteś Crane, prawda?
Tak.
Słuchaj, nasz biegacz sprawdza jedno ze schronień, które Brecken chce wykorzystać podczas swojej misji.
Mhm.
Jest na podwórzu, opodal Wefy i Mirmaru, otoczony przez zombie. Musimy mu pomóc.
Zajmę się tym.
O kurde, robi się noc. Tak, Crane, pośpiesz się. Bo noc może być nieprzyjemnie. Okej, dawaj, Crane, lecisz. Okej. Ładnie, Crane. Opa. Weźmiemy sobie lepszą broń.
Dobra, Jade, jestem na miejscu. Są też zarażeni.
Uważaj na siebie, Crane.
Okej. Ziomek! E! Boom! Boom! Bywa! Co, mordo?
Szlag, obawiam.
Ok, już, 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 mordo. Boom! Włączone.
Cholera.
Jak ci idzie? Włączyłeś światła?
Już prawie. Daj mi chwilę.
I hop! A! Ajajaj. Jeszcze raz, daj. Crane! No dawaj, nie udawaj. To cyk. Dobrze. Moc spinaczki masz. Teraz tu. Uff, okej, udało się.
Crane.
Raportuj.
Spotkałem się z lekarzem, to naukowiec. Przygotowali mu laboratorium w ciężarówce, pracuje nad lekiem na wirusa. Nazywa się Zir. Halo? Słyszycie mnie?
Zrozumiano. Masz nowy cel drugorzędny. Utrzymaj przykrywkę i postaraj się zabezpieczyć jego badania. Potwierdź.
Skradziony plik nadal ma najwyższy priorytet, prawda?
Zgadza się. Prawdopodobieństwo, że samotny badacz pracujący w ciężarówce mógł odkryć coś ważnego, jest znikome. Ale chcemy zobaczyć jego wyniki. Na wypadek, gdybyśmy się mylili.
Jade, załatwione.
Dobrze. Musimy przygotować więcej takich miejsc. Mamy ich sporo upatrzonych na przyszłe schronienia. Spike zaznaczy je później na twojej mapie. I Crane. Dziękuję. Oddaję głos Spike'owi.
Teraz musisz wrócić do głównego zadania i uzbroić kolejną pułapkę.
Co?
Niedaleko masz na...
Ale, okej.
Na ulicy roi się od zarażonych.
I co ty na to? Zejdź z ulicy. Staraj się iść po dachach, tam cię nie dorwą.
Otaczają samochód.
Spike, skończyłem z samochodem.
Trzymaj tak dalej, a może ci się nawet udać. Niedaleko masz kolejną pułapkę. I może już sam wiesz, ale nie daj się dopaść na otwartym polu.
Spike, te dziwadła są wszędzie. Jak uruchomić pułapkę, jeśli będzie potrzebna?
Nie da się, mówiłem ci. One są tylko na nocną misję.
Szlag by to.
Okej, dawaj, dawaj, Crane, dawaj, Crane. Ała. A. No i... Oj. Sam? Teraz? A tu.
Imponujące ustrojstwo.
3 razy jaśniejsza niż zwykła latarnia uliczna. Nieźle opala zarażonych.
Mhm, fajnie. Okej, do... Ała! Ło. O Jezus, robi się noc. Nie podoba mi się to już. Nie mogę znieść tego. Okej, dobra, dobra, dobra. Tu jeszcze. Bum, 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 okej, mam zrobione. Spike, to nie jest takie łatwe. Okej, lecimy, lecimy. O Jezu. Dobra, dobrze, dobrze. Okej. O nie. Man. Jak to mam wejść? Jak tam mam wejść? Skoczyć? Ja już załatwię na razie to poprawa. To może mi się uda, ale... A. Nie złap się. Dobrze, Crane. Ło. Mam nadzieję, że Crane, że tu się da... Oż, w mordkę. Nie, Crane! Mislik. O, tym się włącza latarkę.
Dobrze, Crane, dawaj. Dobrze. To ostatnie.
Dobra, lampy gotowe.
Więc jesteś gotowy na kolejne zadanie.
A.
Lepiej się pośpiesz.
Tamto nie? No, to jest. Znów spadłem. Oż, mordkę. Ja trzeba biegiem to robić. Dobra, rób to. Dobrze. Nie wiem się spiąć, prawda? O Jezu.
Spike, w całej dzielnicy siadł prąd. Co jest grane?
Ech, nie, znowu! Dobra, słuchaj. Niedaleko ciebie jest rozdzielnia. Idź ją sprawdź.
Dobra, moi widzowie. I chyba już na razie tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał, więc do zobaczenia i cześć!